Cześć! W tym poradniku pokażę Tobie, jak skonfigurować zadania automatyczne w Apilo. W tym celu przejdź do Administracja, Zadania automatyczne. Następnie naciśnij przycisk Dodaj. Pojawi się okno dodania zadania automatycznego i w tym miejscu możesz wybrać dwie ścieżki. Pierwsza to dodanie własnego zadania automatycznego, a druga to wybranie jednego z gotowych zadań automatycznych, które przygotowało Apilo. Wybierz interesujące Cię zadanie automatyczne i kliknij przycisk Wybierz. Następnie wskaż brakujące parametry. W tym przypadku będzie to status zamówienia i seria numeracji. Po uzupełnieniu parametrów naciśnij przycisk Zapisz. Aby dodać własne zdarzenie, naciśnij przycisk Dodaj. W pole Nazwa zadania wpisz dowolną nazwę, która pozwoli łatwo zidentyfikować zadanie automatyczne. Ta nazwa będzie wyświetlana w historii zmian na zamówieniu. Pole Status określa, czy zadanie automatyczne jest aktywne, czyli będzie się wykonywać, czy nieaktywne, czyli nie będzie realizowane. Przejdźmy teraz do procesu tworzenia zadania automatycznego. Wybór zdarzenia. Pierwszym krokiem jest wybranie zdarzenia w Apilo, które ma wywołać akcję automatyczną. Wybierz jedną z dostępnych opcji z listy. Zdarzenie może być tylko jedno. Doprecyzowanie warunków. Kolejnym krokiem jest ustalenie szczegółowych warunków, które muszą być spełnione, aby akcja się wykonała. Warunki są dostępne w Apilo i można ich ustawić kilka, ale ten krok nie jest obowiązkowy. Można stworzyć zadania automatyczne bez warunków, jeżeli nie są one wymagane. Ostatnim krokiem jest wybór akcji, która ma zostać wykonana, jeżeli zajdzie zdarzenie, krok pierwszy, oraz zostaną spełnione warunki, krok drugi. Możesz wybrać jedną lub więcej akcji, które mają zostać zrealizowane. Jeżeli już wykonałeś wszystkie kroki, naciśnij przycisk Zapisz, aby utworzyć akcję automatyczną.